Przemysław Kossakowski, znany z licznych programów telewizyjnych i swojej związku z Martyną Wojciechowską, po nagłym rozwodzie zdecydował się na drastyczną zmianę swojego życia. Postanowił usunąć się w cień, osiedlając się w lesie, co było symbolicznym krokiem w stronę nowego rozdziału. Ostatnio, w nocy, przekazał swoim fanom zaskakujące wieści poprzez media społecznościowe. W emocjonalnym wpisie na Instagramie Przemysław ogłosił, że decyduje się na zakończenie swojej kariery telewizyjnej. To koniec mojej drogi w mediach. Przez te wszystkie lata miałem przyjemność dzielić się z wami moimi przygodami, ale teraz nadszedł czas na zmianę. Skupiam się na osobistych projektach, które mam nadzieję przyniosą mi spokój i wewnętrzne zrozumienie, którego szukam. Przemysław dodał, że jego decyzja o odejściu od życia publicznego i mediów nie była łatwa, ale czuje, że to konieczne dla jego dalszego rozwoju i samopoczucia. Podziękował również swoim fanom za lata wsparcia i obiecał, że nadal będzie aktywny w mediach społecznościowych, dzieląc się swoim życiem w lesie i nowymi projektami, które mają bardziej osobisty i introspektywny charakter. Przemysław Kossakowski kontynuuje swoją ścieżkę życiową, daleko od blasku reflektorów i zgiełku mediów. Po rozwodzie z Martyną Wojciechowską, rezygnacji z kariery telewizyjnej i osiedleniu się w lesie, Przemek postanowił podjąć kolejny znaczący krok, odciął się od mediów społecznościowych, zamykając swoje konto na Instagramie. W swoim pożegnalnym poście na Instagramie Przemysław wyjaśnił swoją decyzję. Z biegiem czasu jestem coraz bardziej przekonany, że jeśli miałem coś ważnego do powiedzenia za pośrednictwem mediów społecznościowych, to zostało już przeze mnie powiedziane. Oczywiście to się może kiedyś zmienić, ale dziś chcę powiedzieć do widzenia. Ta decyzja spotkała się z mieszanymi reakcjami wśród jego obserwatorów. Wielu wyraziło smutek i prosiło go, aby przemyślał swoją decyzję jeszcze raz, podkreślając, jak ważna była jego obecność w sieci dla nich. Jednak Przemysław pozostał nieugięty, podkreślając swoje pragnienie życia poza cyfrowym światem, co może być odbiciem jego głębszej potrzeby odnalezienia spokoju i skupienia się na pisaniu książki oraz innych osobistych projektach. Ta decyzja, chociaż dla wielu zaskakująca i odważna, stanowi kolejny etap w życiu Kossakowskiego, który coraz bardziej oddala się od publicznego życia, wybierając bardziej introspektywne i spokojne środowisko.